Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu B M W serii trzy. B M W serii trzy w kombi, czyli według nomenklatury B M W w Touringu. I jest to już siódma generacja serii trzy, która ma kodowe oznaczenie G dwadzieścia dla sedana oraz G dwadzieścia jeden dla kombi. I są to oznaczenia dla zwykłych trójek, bo wersje M trzy mają swoje oznaczenie i tak sedan to G osiemdziesiąt, a Touring G osiemdziesiąt jeden. Dobra, ale dosyć tej bawarskiej rozmowy o kodach. Ważne jest to, że jest to siódma generacja, która jest na rynku od dwa tysiące osiemnastego roku, czyli już siedem lat. A siedem lat w motoryzacji to już naprawdę długo, dlatego na horyzoncie jest już następca, który będzie oficjalnie pokazany w tym roku, a póki co kryje się pod prototypem Neue Klasse. I Neue Klasse to nowy język stylistyczny B M W, czyli ma nam to pokazać, jak będą wyglądały auta tego producenta w przyszłości. Podoba Wam się taka trójka Neue Klasse? Dajcie znać w komentarzach, a ja już wracam do testów obecnej trójki. Kombi swoją premierę miało rok później niż sedan, czyli w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a w dwa tysiące dwudziestym drugim oraz dwudziestym czwartym przeszło odświeżenia. I moim zdaniem, jak na te siedem czy tam sześć lat na karku, B M W serii trzy nadal wygląda bardzo świeżo i bardzo dobrze. Patrząc na pozostałe nowe modele z B M W, to o trójce można powiedzieć, że wygląda jak takie klasyczne B M W. Moim zdaniem to ogromna zaleta, ale jak widać, klienci lubią też ten nowy, bobrowy wizerunek, bo te auta również sprzedają się bardzo dobrze. W obecnej trójce mamy zwykły, mały grill, zwykłe lampy, dwie ładne rury wydechowe, no wszystko jest tutaj na miejscu i chyba nic nie jest kontrowersyjne. To mi się podoba. To, co mi się nie podoba, to fakt, że widać pod autem jakieś dziwne mocowania i to z obu stron. A te mocowania to prawdopodobnie część hybrydy plug-in, pewnie tutaj są zamontowane baterie i stąd też ten metal. Tak, ten egzemplarz to hybryda plug-in. Zresztą, najbardziej odczujemy to w bagażniku. Pora więc na kufer. I tutaj zacznę od otwieranej szyby, czyli genialnego rozwiązania, które moim zdaniem powinno być w każdym kombi. No świetna sprawa, żeby coś na szybko dorzucić, albo jak chcemy coś szybko wyjąć, albo na przykład podjechaliśmy za blisko ściany, no to jest super. Sam kufer w tej testowanej trójce już taki super nie jest, ale to ponownie wina silnika, czyli hybrydy typu plug-in. Otóż przez to, że część elektroniki jest w kufrze, to ten nie ma podwójnego dna, jest tutaj tylko taki schowek, no idealny na kable. Tym samym bagażnik ma tylko czterysta dziesięć litrów pojemności, czyli o dziewięćdziesiąt litrów mniej niż w zwykłej trójce. Co więcej, kufer ma tutaj jakieś takie dziwne małe wybrzuszenie i tak samo jak położymy tylne oparcia, to jest dziura czy tam uskok pomiędzy nimi a kufrem. To jest słabe. W bagażniku jest też boczny schowek zamykany, boczne siatki, haczyk na zakupy, gniazdo pod zapalniczkę oraz w opcji rozkładany hak holowniczy. I ten hak holowniczy jest elektryczny i jest to najwolniej rozkładany hak, jaki w życiu widziałem.
No jest szybko. trzysta trzydzieści E może pociągnąć przyczepę do półtorej tony, a nacisk na hak to siedemdziesiąt pięć kilogramów, czyli wersja hybrydowa może ciągnąć o sto kilogramów mniej niż zwykłe benzyny oraz o dwieście kilogramów mniej niż diesle. Wskakujemy więc na tył. Tutaj na plus dość szeroko otwierają się drzwi, jednak sam otwór jest dość wąski i ciężko się tutaj wsiada dorosłej osobie. Zresztą wysiada również. Seria trzy to nie jest bardzo małe auto, ma cztery metry siedemdziesiąt jeden centymetrów długości, metr osiemdziesiąt dwa szerokości oraz metr czterdzieści pięć wysokości. Rozstaw osi to dwa metry osiemdziesiąt pięć centymetrów, czyli tak jak mówię, na papierze wydaje się spore, jednak jak usiądziemy z tyłu, to wcale tak dużo miejsca nie mamy. To znaczy, ja się mieszczę, a mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu, ale czujemy się mocno zabudowani. Na głowę mam mało wolnej przestrzeni, ale być może bez tego szklanego dachu czy tam szyberdachu byłoby nieco więcej przestrzeni. Miło za to, że kanapa jest dzielona na trzy części, więc możemy sam środek położyć i na przykład wozić narty. Mamy też podłokietnik z miejscami na napoje, jest spory tunel środkowy, taki wysoki, ze względu na napęd na tył, a także są oddzielne nawiewy oraz złącza. Nie ma za to gazetowników, ale są niezłe materiały nawet z tyłu. Wsiadamy więc do przodu. Tutaj w opcji witają nas w pełni elektryczne, bardzo wygodne fotele, które mają nawet pompowanie boczków, co ja uwielbiam, bo wtedy siedzi się bardzo pewnie. Mam jednak wrażenie, że w trzysta trzydzieści E siedzimy delikatniej wyżej niż w zwykłych wersjach spalinowych, albo to po prostu moje wrażenie. Ale tak czy inaczej, fotel jest wygodny, siedzi się pewnie i mamy dobrą widoczność. Pora więc na deskę rozdzielczą. Tutaj deska jest już niestety niemal taka sama jak w każdym innym B M W. No dobra, może nieco przesadzam, ale ten styl z dwoma tabletami połączonymi w całość jest poważnie chyba w niemal każdym nowym B M W, chyba wyjątek to seria osiem, która nadal ma nieco inny układ. A co ciekawe, nie na długo, bo B M W już przygotowuje odświeżenie tego modelu, które zostanie zaprezentowane w tym lub na początku przyszłego roku. Wróćmy jednak do wnętrza nowej testowanej trójki. Osobiście takie wnętrze, no nie podoba mi się, ale to kwestia gustu. Tak samo jak nadal nie lubię tych zegarów cyfrowych, które są takie komputerowe i kompletnie nie pasują do tego samochodu. Zegary cyfrowe pozwalają na nieograniczone możliwości, ale niestety B M W skupiło się tylko na takich mocno właśnie komputerowych. Plus za jakość wyświetlanych grafik, bo te faktycznie wyglądają bardzo dobrze, bardzo premium. Zresztą ekran główny z multimediami również. Wszystko jest ładne, czytelne i początkowo mocno skomplikowane, ale dość szybko się odnajdujemy. Niestety klimatyzacja czy tam nawiewy jest już wszystko sterowane na ekranie i tu ponownie jak niemal każdym nowym B M W.
Ale tak jak mówię, samo menu jest bardzo ładne i fajnie, że można je podzielić na przykład na sektory, czyli z boku mamy komputer pokładowy, a nareszcie ekran nawigację. Raz też udało mi się w ten sposób podzielić Android Auto z komputerem pokładowym, ale potem nie potrafiłem tego powtórzyć i Apple CarPlay czy Android Auto zawsze pojawiają się już tylko na całym ekranie. Ale poza tym wszystko działa szybko i sprawnie. Aha, i komunikacja z telefonem jest oczywiście bezprzewodowa. Sprawdźmy więc spasowanie i materiały. Tak, słychać jakieś takie lekkie skrzypnięcia, ale podczas jazdy jest cisza. Materiały sprawiają bardzo dobre wrażenie, zwłaszcza klamki w porównaniu do tych plastikowych, które są na przykład w nowym B M W X trzy. Jedyny mankament to moim zdaniem ta skóra na kierownicy, która tutaj na górze się jakoś tak lekko zmarszczyła. Brzydko to wygląda. Swoją drogą w M-pakiecie, w który jest wyposażona ta testowana trójka, jest inna kierownica. W podstawie jest dwuramienna, no moim zdaniem dużo brzydsza. Pochwalić muszę za to opcjonalne audio Harman Kardon, które gra bardzo ładnie i bardzo czysto. Dobra, to pora na schowki, a potem zaglądamy pod maskę. A pod maską, tak jak już wcześniej zdradziłem, pracuje zestaw hybrydowy plug-in, w skład którego wchodzi dwulitrowy, turbodoładowany silnik rzędowa czwórka, benzynowa o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni, która jest połączona z silnikiem elektrycznym o mocy stu dziewięciu koni. Łączna moc układu to dwieście dziewięćdziesiąt dwa konie oraz czterysta trzydzieści niutonometrów. I przy tych wartościach, jak przy większości hybryd plug-in, jest adnotacja, że ta moc jest zależna od stanu naładowania akumulatora. Tak ten silnik brzmi. Ja specjalnie odpaliłem od razu samochód na silniku spalinowym w trybie sport, bo normalnie auto niemal zawsze odpala na silniku elektrycznym. Dlatego też są wyższe obroty, bo auto ma za zadanie doładować od razu akumulator. Swoją drogą posłuchajcie, jak brzmi wydech.
Całkiem przyjemnie sobie mruczy. trzysta trzydzieści E ma też zawsze automatyczną, ośmiobiegową klasyczną przekładnię Z F oraz napęd na tył w podstawie lub na cztery koła w opcji. Testowana wersja to właśnie X-Drive, czyli napęd na obie osie. A to pozwala na sprint do pierwszej setki w czasie sześciu sekund. Co ciekawe, wersja z napędem na tył również robi taki czas. Pora sprawdzić czas testowanego samochodu, ale najpierw w trybie tylko elektrycznym. Wynik to piętnaście przecinek trzy sekundy, czyli nieźle jak na tylko sto dziewięć koni. Do pięćdziesięciu jest to cztery i pół sekundy, więc wstydu nie ma. Co ciekawe, w trybie elektryk możemy jeździć faktycznie tylko na silniku elektrycznym, nawet mocno wciskając gaz i wtedy auto rozpędzi się nawet do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Dodatkowo auto ma dużo różnych trybów jazdy, w tym sportowy z dodatkowym boostem silnika elektrycznego. Pora więc sprawdzić w tym trybie i z naładowaną baterią. Wynik to równe sześć sekund, czyli dokładnie to, co podaje producent. Powtórzyłem też to, jak już nie było prądu w akumulatorach i wtedy też było równe sześć sekund. Z tego, co doczytałem, to zawsze jest ponad piętnaście procent baterii, nawet jak zasięg elektryczny nie pokazuje już w ogóle dystansu. Co więcej, jak chwilę pojeździmy w trybach sportowych, to zaraz nam się doładowuje na te pięć sześć kilometrów, co jest bardzo fajne. Sprawdziłem też czasy od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu i zawsze to było dziesięć i pół sekundy. Nieważne, czy był prąd, czy też nie. I to mi się podoba. Ta rezerwa akumulatora zawsze jest. Podoba mi się też to, że po drugim odświeżeniu auto dostało większą baterię, która ma teraz pojemność dziewiętnaście i pół kilowatogodziny, a to w teorii powinno starczyć na przejechanie nawet dziewięćdziesięciu kilometrów. Oczywiście w teorii, bo jak ja teraz testowałem auto w zimie, to nigdy nie zrobiłem więcej niż sześćdziesiąt kilometrów. W ogóle zasięg łączny tego samochodu jest ogromnym rozczarowaniem, bo nawet jak zatankowałem auto pod korek i miałem pełen bak prądu, to ledwo przekraczałem czterysta kilometrów. Tak, czterysta to jest zasięg jak w aucie elektrycznym, a wszystko przez śmiesznej pojemności bak paliwa, który ma zaledwie czterdzieści litrów. W pozostałych trójkach bak jest większy aż o dziewiętnaście litrów i ma pięćdziesiąt dziewięć litrów.
I przez to, że ten bak jest tak mały, to i zasięg na samej benzynie jest mały. O ile w mieście, nawet jak się rozładuje prąd, jesteśmy w stanie zrobić siedem osiem litrów i to bez problemu w zimie, a podobno i pięć sześć litrów jak jest cieplej, tak w trasie tak kolorowo nie jest. Jazda ze stałą prędkością sto dwadzieścia kilometrów na godzinę oznacza spalanie na poziomie niemal ośmiu litrów, a przy stu czterdziestu dobijałem już do dziesięciu. Bardzo dużo i to moim zdaniem bardzo mocno mnie zdziwiło, bo ten sam silnik spalinowy zużywa dużo mniej w wersjach trzysta dwadzieścia i, czyli dokładnie ten sam silnik, ale bez hybrydy typu plug-in. W trzysta dwadzieścia i można spalić do dwóch litrów mniej przy tych samych prędkościach. Problemem prawdopodobnie jest masa, bowiem trzysta trzydzieści e xDrive jest cholernie ciężkie i waży dwa tysiące dwadzieścia pięć kilogramów. Tak, ponad dwie tony. Bez napędu cztery na cztery jest minimalnie mniej, bo tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt kilogramów, ale to wciąż niemal dwie tony. Wspomniane wcześniej trzysta dwadzieścia i, czyli ten sam silnik spalinowy, ale bez tej elektroniki od hybrydy, waży tysiąc sześćset sześćdziesiąt kilogramów, czyli trzysta dziesięć kilogramów mniej niż trzysta trzydzieści e. Dramat. I tą masę niestety czuć. Czuć chociażby podczas szybszej jazdy, że auto nie jest tak zwinne, jak powinno być. Układ kierowniczy jest świetny, podobnie jak i zawieszenie, ale masa zdecydowanie jest za duża. Auto nadal świetnie się prowadzi, ale nie ma podejścia do chociażby trzysta dwadzieścia i. Ja też miałem napęd na cztery koła, który na śliskiej nawierzchni ładnie pomaga, a i auto nie przestaje być B M W, czyli nadal możemy pójść lekkim bokiem. Miło. Tak samo miła jest cisza w kabinie podczas podróżowania, auto jest świetnie wyciszone, także przy prędkościach autostradowych można rozmawiać szeptem. Warto też wspomnieć o tych opcjonalnych światłach w pełni LEDowych, które są rewelacyjne. Jazda w nocy to przyjemność. W takim razie pora na sprawdzenie, czy cennik też jest przyjemnością. A, jeszcze nie. Teraz jeszcze pokażę elastyczność, o której wcześniej zapomniałem. Nie jest źle, chociaż lekka zwłoka na skrzyni jest. I te kosmiczne dźwięki, które słyszycie w tle, można oczywiście wyłączyć. To się nazywa Iconic Sounds i w trybach elektrycznych wydaje właśnie dźwięki statku kosmicznego, a w trybie sportowym udaje większy silnik niż mamy w rzeczywistości. Ot takie dzisiaj mamy czasy. Dobra, to teraz pora na cennik. Podstawowa trójka w Touringu, czyli trzysta osiemnaście i z silnikiem benzynowym dwa zero turbo mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Natomiast najtańszy diesel trzysta osiemnaście D, czyli dwa zero turbo diesel o mocy stu pięćdziesięciu koni, kosztuje dwieście czternaście tysięcy złotych.
Testowana hybryda P H E V trzysta trzydzieści E startuje od dwustu sześćdziesięciu jeden tysięcy pięciuset złotych za wersję z napędem na tył lub dwieście siedemdziesiąt jeden tysięcy pięćset złotych z napędem na wszystkie koła. Czyli dopłata do napędu hybrydowego to czterdzieści dwa tysiące złotych względem wersji trzysta dwadzieścia i, czyli ten sam silnik spalinowy co w trzysta trzydzieści E o mocy stu osiemdziesięciu sześciu koni. Ba, za dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych, czyli dwadzieścia tysięcy złotych taniej, możemy mieć trzysta trzydzieści i xDrive o mocy dwustu czterdziestu pięciu koni, czyli czterdzieści pięć koni mniej, ale osiągi są takie same. A jak dużo chcemy latać w trasy, to w tej samej cenie jest trzylitrowy diesel o mocy dwustu osiemdziesięciu sześciu koni, który jest niemal o sekundę szybszy do setki. No hybryda jest bardzo droga. A, i mój egzemplarz, to znaczy ten testowany, miał dodatki za sto siedem tysięcy złotych i jego łączna cena to trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Ała. W tej cenie to można mieć trzysta czterdzieści i i to z dodatkami, a takie trzysta czterdzieści i ma niemal czterysta koni i jest takim małym B M W M trzy w kombi. Czyli taki P H E V moim zdaniem się nie opłaca. To znaczy opłaci się, ale naprawdę w bardzo, ale to bardzo skrajnych warunkach, czyli faktycznie dzień w dzień jeździcie dużo po mieście, przynajmniej te sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilometrów i macie dostęp do taniego prądu i codziennie ten samochód będzie się doładowywać. Chociaż nawet wtedy nie wiem, kiedy zwróci się te czterdzieści tysięcy złotych. Bez sensu. A do tego mały bak paliwa, mniejszy bagażnik i ogromna nadwaga. Same wady. A zwykła seria trzy w kombi nie ma takich wad. Ba, to jest świetne auto, świetnie się prowadzi, świetnie wygląda, no może poza wnętrzem, jest świetnie wykonane i może być bardzo bogato wyposażone. Wady to klasycznie cena oraz auto jest dość ciasne jak na takie wymiary, ale dla rodziny dwa plus dwa wydaje się idealne. To bardzo dobry samochód. Czy Neue Klasse będzie lepsze? Czas pokaże. Ja wiem, że na pewno będziemy tęsknić za tą generacją trójki. Cześć!